No właśnie zrobiłem sobie po ognisku posiłek. Chcę wam właśnie pokazać. O, się tuszy jeszcze. Ziemniaczki, cebulka i konserwa tłuszczowa. Bo nie było czasu. To obiad taki mój. O, a to ognisko. Ognisko. <laughs> Nie ognisko, no ognisko w piecu. O, i zaraz przyjedzie Paweł, który, y, Piotrek, który była jego kochana żona y, w Kanadzie i widz, właśnie widz y, dał jakieś prezenty i przywiezie.
Piotrek!
I po prostu jego nie będę nagrywał, tylko będę ręce, jak przekazuję. On przyjdzie do domu, w domu ciepło. I serdecznie, gorąco jego żonę pozdrawiam. Na pewno jest cudowną kobietą. I pozdrawiam go. I ma do mnie zadzwonić, jak będzie jechał. Nie wiadomo, czy on przyjedzie, ale powinien przyjechać. I ogółem chciałem na ten temat to wam powiedzieć. Ognisko było trochę na podwórku chłodno, a jakoś się rozpaliło. Widzieliście, kiełbaskę się zjadło. I teraz o właśnie trzeba zrobić y, jakiś ciepły posiłek, żeby sobie zjeść. I wszystkich widzów, i ja, ja YouTube też pozdrawiam, że mi zdjęli właśnie tego bana. Chyba zrozumieli, dlaczego oni mi dają. No, w tam, w tamtym miesiącu dobre filmy nagrywałem i nic, nic nie było pokazywane, nic takiego nie było za, za bardzo tam przyklinania i po prostu I normalne, bo rozmawiałem z policją. Policja powiedziała, żeby nie pokazywać żadnego alkoholu, nie przeklinać, żeby, żeby po prostu banów i po prostu będę też normalne filmy wrzucał na ten kanał. No i dziękuję za wypowiedź.